Hejka, witam wszystkich. Dzisiaj chciałem Wam zaprezentować spawarkę, którą zakupiłem jakiś czas temu, aczkolwiek był bardzo nieprzemyślany zakup, bardzo dużo wad ta spawarka ma. Można sobie, można sobie, jeżeli ktoś nie ma wielkich pieniędzy, bo właśnie o to tutaj chodziło, że nie miałem zbyt wielkiego budżetu, więc zakupiłem jak najtańszą spawareczkę w trzy metody, które w ogóle mi nie są potrzebne. Wtedy pomyślałem sobie, a będę miał spawarkę, będzie spawać tigiem, elektrodą i, i migmagiem, ale tak naprawdę na dzień dzisiejszy po prostu, a nawet nie na dzień dzisiejszy, chwilę później zrozumiałem, że najlepiej mieć dwie spawareczki, jedną właśnie do jednej metody, drugą do drugiej metody, więc tą spawarkę zostawię na pewno na elektrodę, znaczy nie na pewno, bo dopiero w następnym odcinku będę sprawdzał po raz pierwszy, jak ta spawarka w ogóle idzie na elektrodzie, czy w ogóle warto sobie zostawić. Producent napisał, że ona wyciąga dwieście amper. Jakoś nie chce mi się wierzyć, że to jest dwieście amper. Widzieliście w moich poprzednich filmikach, że spawałem normalnie magiem, spawałem jakąś balustradę czy, czy coś tam jeszcze innego, więc w miarę, w miarę idzie, ale dzisiaj Wam powiem właśnie o wadach i zaletach, które, które właśnie ta spawarka ma. Obrócę zaraz właśnie filmik i zaczynajmy. Widzicie, to jest firma, firma się nazywa Weld Master. Tym się zasugerowałem, że fajna nazwa. Wygląda spawareczka bardzo, bardzo ciekawie. Słuchajcie, czekajcie. Załączyła się, załączyła się, wszystko działa. Bardzo prosta w obsłudze. Troszeczkę wentylatorek hałasuje, ale tutaj macie przełączniki. Tu macie na M M A, czyli elektroda, M I G. No, M I G w, w Anglii mówi się M I G, ale u nas jest M I G albo M A G. Jeżeli ktoś nie wie, to różnią M I G i M A G różni się tym, że są dwa różne gazy używane. W jednym jest aktywny, w drugim nieaktywny, ale to nie dzisiaj o tym. I macie tutaj przełącznik na Tiga. Dziś, dzisiaj y, tylko widzicie, mm, dzisiaj będzie, będę próbował na M M A, ale to w następnym odcinku. Czekajcie, wyłączę ją, bo to nie ma sensu.
Nie ma sensu, żeby ona teraz chodziła. Dobra, jest wszystko ten. Widzicie, jak widzicie, tutaj jeszcze jest uchwyt yy, elektrody jeszcze zapakowany, zapakowany w folii, yy, masa, yy, no i kabel do maga. No i jak widzicie, ta spawareczka no całkiem przyzwoicie się prezentuje, niewielka. Yy, to właśnie to jest yy, fajna, fajna sprawa właśnie w spawarkach, które, które są zasilane normalnym prądem, tam dwieście trzydzieści woltów, bo siłowe wiadomo, że to już dużo, dużo większe. Na warsztacik, na stoliczek, fajna sprawa. Jakie, może zacznę od samych plusów tej spawareczki, ten Weld Masters, Master. Plus taki był, że właśnie cena była bardzo niska. Dostałem, przesunę, bo tutaj wszystko, zasugerowałem się tym i to największy błąd, którym nie powinniście się sugerować, no ale człowiek uczy się na błędach, to, że za, za niewielkie pieniądze było praktycznie wszystko. Dostałem do tej spawer-, do tej spawarki butlę, dostałem uchwyt na elektrodę, uchwyt do migmaga, masę, ale to jest standard, wiadomo. Dostałem rękawice, przyłbicę. Słuchajcie, taką, o, kiedyś pokazywałem taką przyłbicę. Musiałem niestety ją przerobić. Jak widzicie, tutaj niby była samościemniająca, już jest wymontowane, już jest zmieniona normalnie na, na pasywną. W środku jest normalne czarne szkło. Dlaczego? No właśnie, za darmo jak się dostaje, to w większości nie działa. No i ten ekran samościemniający nawet nie zaskoczył. Wymieniałem baterię, pokrętła w ogóle, te pokrętła tutaj w środku, to całe, posłuchajcie, one się kręcą w kółko. Nie powinno tak być, powinny, powinny mieć jakiś opór, jedno i drugie. Badziew po prostu chiński. Nie mogę w sumie powiedzieć, że badziew chiński, bo Chińczycy też robią dobre rzeczy, ale tutaj po prostu najtańsze, tylko po prostu, żeby zachęcić klienta, żeby kupił. No i ta przyłbica, aczkolwiek będzie mi długo służyć, bo to jest super przyłbica. Miałem taką samą przyłbicę, bez, bez tego pokrętła, po prostu pasywną przyłbicę wiele lat temu, jeszcze jak pracowałem w Polsce, nie wiem, dwa, trzy, trzy lata pracowałem, dostałem od majstra taką samą przyłbicę. Ona jest fajna, bo jest lekka, wygodna, aczkolwiek minus taki, że nie otwiera się szkiełko, szybka się nie otwiera, więc to jest minus, ale generalnie fajna rzecz. Można sobie zakupić do dodatkowy inny właśnie ekran samościemniający do tej przyłbicy i będzie petarda. To dostałem. Dostałem jeszcze, słuchajcie, tam był, tam był spray na odpryski, anty, antyodpryskowy, tak? Był, była pasta do, do, do tego, żeby zamoczyć sobie łuskę, żeby odpryski nie łapały łuskę.
Był szczotka druciana była. Było, co ja wam teraz wiecie, za bardzo dużo. A, drut był. Drut był. Jedna rolka była piątka, jedna była jedynka drutu. No naprawdę bardzo, bardzo dużo bajerów, więc napaliłem się troszeczkę na to, aczkolwiek nie wiem po co. No dziwne, zachowałem się troszeczkę jak taki nowicjusz, który nigdy w życiu nie, nie widział, jak to się robi, a, a na tym polega właśnie biznes. Zachęcasz ludziom, ludzi po prostu dodając gratisów, które w rzeczywistości są bardzo złej jakości i na samym końcu <clears throat> i na samym końcu człowiek i tak z nich nie korzysta. Aczkolwiek tutaj parę rzeczy się przydało. To były takie, tak, taki wielki plus właśnie cena i te, i te gratisy, dlatego tak się trochę napaliłem. Tak jak mówię, może też kolor mnie zmienił, bo maszyna jest niebieska i słuchajcie, są spawarki właśnie z Spartusa, o Spartus, którą właśnie w przyszłości będę chciał zakupić. Odpowiedni model zobaczycie na tym kanale, bo jest dużo modeli. Mam sprawdzony model, już, już e, dyskutowałem z osobami, które użytkują tego, tego rodzaju spawarkę, więc zmylił mnie właśnie kolor, bo tu jest niebieski, tam jest niebieski i, i troszeczkę się napaliłem. Teraz minusy. Minusy tej spawarki. No i teraz minusy, bo minusów jest bardzo dużo w, tego, tego, w tej właśnie spawareczce. Po pierwsze, kiedyś Wam powiedziałem, że ta spawarka, że w ogóle jak kupujecie spawarkę, to najlepiej najprostszą. Dwa, trzy pokrętła i starcza. No, myliłem się, tutaj bardzo mi brakuje niektórych funkcji dodatkowych, dodatkowych bajerów. Ta spawarka, jak widzieliście, posiada tylko trzy pokrętła, indukcyjność, posuw drutu i napięcie, natężenie, więc to jednak jest za mało. Fajnie by było na przykład, jakby było dodatkowe, przykładowo w spawarkach już lepszych, już droższych. Dodatkowo są opcje takie jak upalanie drutu przy spawaniu mig mag, czyli przy zakończeniu, jak spawacie, możecie sobie ustawić, ile drutu ma zostać po wyłączeniu łuku, po odcięciu łuku. Druga kwestia, jakiej mi tu brakuje, to jest puls. Bardzo się przyzwyczaiłem do spawania pulsem, w szczególności stale nierdzewne, kwaśne. Puls jest praktycznie no, niezbędny. Bez, bez pulsu, jeżeli ktoś wie, o co chodzi, bez pulsu właśnie bardzo dużo jest odprysków, które ciężko jest usunąć z nierdzewki. Więc to jest dobra opcja. Tak samo puls jest fajną sprawą, jeżeli spawa się wymuszone jakieś pozycje gdzieś na ścianie trzeba, czy w suficie spawać. Puls jest fajną sprawą, więc tego mi tutaj brakuje. Kolejna rzecz, na samym początku w ogóle powinienem o pierwszej rzeczy powiedzieć, nie ma czterotaktu. No to jest też y, uciążliwe. To jest właśnie, jak nie ma czterotaktu, to można sobie małe rzeczy spawać nie ciągiem długim. Jeżeli ktoś nie wie, mamy dwutakt i czterotakt. Dwutakt to jest y, właśnie tak jak w tej spawarce, trzeba trzymać, trzymać przycisk i w momencie, kiedy puszcza się przycisk, wyłącza się spawarka, wyłącza się, no, przestajemy spawać. Na czterotakcie naciskamy i sobie jedziemy i drugim razem naciskamy i wyłączamy. To jest bardzo, bardzo niekomfortowa rzecz, gdzie ja jestem przyzwyczajony do czterotaktu praktycznie zawsze czterotaktem. Ja nawet jak potrzebuję tylko coś hefnąć, to automatycznie palec już mam tak wyćwiczony, że dwa razy naciskam i nawet, nawet nie przełączam na dwutakt. To, tego bardzo mi brakuje. Widzicie, to już jest trzecia rzecz, a dopiero zaczynam. Kolejna kwestia, <clears throat> czterotakt. Słuchajcie, czekajcie, co tu dalej mi brakuje w tej spawarce? Nie mogę powiedzieć, bo raczej nie psuje się, działa tak jak powinna. Aha, <clears throat> czwarta, czwarta rzecz to jest oszukaństwo z tymi, z tymi amperami. To ma, ta spawarka nigdy nie wyciągnie dwustu amper. To jest po prostu takie trochę przereklamowane. Rzeczywista tam, rzeczywiste tam, mo, rzeczywista moc to wydaje mi się, że sto sześćdziesiąt, sto osiemdziesiąt amperów jak jest, to jest maks. No nie lubię, nie lubię jak właśnie przekłamują. Często właśnie na tych chińskich spawarkach producenci, czy nawet nie producenci, ale sprzedawcy przekłamują po to, żeby sprzedać taką spawarkę. Najśmieszniejsze jest to, że czasami weźmie się spawarkę słabszą, która, na której producent napisze mniej, a ma większą moc niż ta. Więc to jest kolejna kwestia, która, która, no, która mi się nie podoba. Kolejną rzeczą rolka napędzająca w środku drut, która ciągnie ten drut, jest tylko pojedyncza, nie jest podwójna. Często właśnie w tych słab-, w tych mniejszych spawarkach jest ten minus, że nie są podwójne rolki napędzające. Jakoś bym to chyba Wam tutaj pokazać chciał, ale nie wiem, czy ją tutaj wyciągnę. Poczekajcie, zaraz pokażę. No i dobra, i słuchajcie, teraz pokażę Wam. Będziecie lepiej widzicie, jest tylko jedna rolka. Podnosimy, jest tylko jedna, jedna jedyna rolka. W lepszych spawarkach są dwie rolki. Dlaczego o tym mówię? O tym, że po prostu jest tylko jedna rolka, bo często jak jest jedna rolka, ten drut słabiej idzie, jest gorzej nawinięty, później jest problem go ściągnąć. Tutaj nie ma tego problemu, jak macie dwie rolki. No ale to mówię, to jest, to jest, to jest wada właśnie spawarek tych na dwieście dwadzieścia.
Więc to są rzeczy, na które powinniście generalnie zwrócić uwagę, kiedy kupujecie spawarkę. Jeżeli ktoś ma wielki problem ze znalezieniem dobrej spawarki, na dzień dzisiejszy mam już wiedzę, mogę doradzić, jaką to spawarkę warto kupić. Nie napalajcie się na spawarki za kilkaset złotych. Trzeba dwa, trzy tysiące zapłacić naprawdę za dobrą spawarkę, która będzie Wam służyć na pewno lata i nie będziecie się przejmować, że musicie jakiś inny materiał pospawać, będzie Wam chlapać, pluć. W następnym odcinku będziemy, będziemy próbować spawać nią elektrodą, aczkolwiek długi czas już nie, nie spawamy elektrodą, zobaczymy, jak to będzie. Mam już elektrody przygotowane, rutylowo-celulozowe to są jedne z lepszych elektrod do spawania, więc, więc myślę, że na dzień dzisiejszy wiecie, wiecie już, na co zwrócić uwagę. Swoje spawareczka i tak wyspawała, potrzebowałem właśnie parę rzeczy, tak jak widzieliście, dwie balustrady na balkony, czy, czy jakieś tam drobniejsze rzeczy, czy wózek do nawet pod spawarkę. Wyspawała, nie było problemu, żaden szał, ale też nie miałem żadnych problemów, że ona mi coś tam niestabilnie szła. Raczej napięcie jest takie stałe, jak sobie ustawimy, więc generalnie może być, jeżeli ktoś tam ma, nie jest jakimś wielkim spawaczem, może sobie gdzieś ją tam mieć za parę stówek taką spawarkę, aczkolwiek już nie, nie widziałem jego na Allegro. Są jeszcze te same spawarki, ale do spawania M M A, czyli elektrodą, no właśnie do tej jednej metody. No, szukałem, chciałem znaleźć takiej samej właśnie, która w mig mag jeszcze potrafi w tej metodzie spawać można, ale nie, nie ma już. Więc generalnie chyba się nie sprzedawały, albo się wszystkie wyprzedały i nie ma już. I ciężko już je dostać. Też tak może być. No dobra, mam nadzieję, że ten filmik dzisiejszy dał Wam troszeczkę większe obeznanie właśnie na temat, na temat spawarki, jaką warto zakupić. Trzymajcie się, do następnego. Cześć. Jeżeli podobał Ci się ten filmik, zostaw pod filmem łapkę w górę i napisz komentarz, co naprawdę Ci się tam bardzo podobało. A jeżeli w przyszłości zamierzasz jeszcze oglądać e, pełne wartościowe filmy na moim kanale, zapraszam do subskrybowania tego kanału. Wystarczy, że też pod filmem naciśnięcie ten przycisk, czy na czerwono napisane subskrybuj, do tego dzwoneczek, dzięki czemu w pierwszej kolejności za każdym razem, co wrzucę nowy filmik, za każdym razem będzie YouTube Was informował o tym i będziecie mogli być na bieżąco z filmami, z informacjami, jakie Wam przekazuję, całkowicie, całkowicie za darmo. E, A jeżeli to Wam wszystko nie wystarczy, jeżeli będziecie chcieli więcej wiedzy, możecie tak samo wejść pod filmikiem, nacisnąć funkcję wesprzyj. Dzięki temu e, drobna suma będzie wchodzić na moje konto, a Wy będziecie mogli bezpośrednio ze mną wymieniać wszystkie informacje. E, mam nadzieję, że spotkamy się na tym kanale jeszcze raz. Do zobaczenia. Cześć!